Byłaś w związku z psychopatą, narcyzem, machiawelistą i jesteś rozwalona, rozwalony totalnie. Twój układ nerwowy leży, nie możesz się podnieść z łóżka, jesteś roztrzęsiony, rozbity, nie masz siły na nic. Jak zregenerować układ nerwowy i co najbardziej go wspiera? Kochani, piszę o tym w swojej książce. Najpierw będzie e-book, już o tym mówiłam, a teraz Wam szybciutko powiem, żebyście potrafili w paru krokach umieć zadbać o siebie w tym najtrudniejszym czasie na początku w sposób naturalny. Regeneracja układu nerwowego <clears throat> działa w ten sposób, że układ nerwowy jest orkiestrą mózgu. To jest rdzeń kręgowy, nerwy obwodowe, to jest układ współczulny i przywspółczulny. Jeśli był przeciążony przez traumę, toksyczne relacje, chroniczny stres, potrzebuje odżywienia i regulacji. Bez tego naprawdę bardzo trudno się zregenerować. To dlaczego potem piszecie, że trwacie w czymś od lat, że kochani, jeżeli się pewnych rzeczy nie przepracuje, o pewne rzeczy nie zadba, to tak jak ze złamaną nogą. Jak zostawisz ją bez gipsu i każesz jej, żeby ona sama się zrosła, to ona się zrośnie w dziwny sposób. Ona musi być naprostowana, wsadzona w gips, wyleczona, uleczona, odpocząć musi, musi się zregenerować. I tak samo jest ze wszystkim w naszym organizmie. Więc teraz układ nerwowy. Układ nerwowy potrzebuje odżywienia i regulacji. Neurobiologia pokazuje, że odbudowa to gra hormonów, neuroprzekaźników i neuroplastyczność. Po pierwsze, zaczynamy od oddechu. Oddech to genialne narzędzie. Aktywuje nerw błędny. <clears throat> Dlaczego działa? Bo powolny, przeponowy oddech, przeponowy nie klatką piersiową, tak jak my kobiety głównie oddychamy, tylko brzuszkiem. Nie klatka się podnosi, tylko kładziemy sobie rękę na brzuszku <clears throat> i czujemy, że brzuch się podnosi, kiedy oddychamy. <clears throat> Więc oddech stymuluje nerw błędny, co przełącza ciało z trybu walki i ucieczki <clears throat> w tryb regeneracji, czyli rest and digest, czyli odpoczynek i trawienie, czyli w układ przywspółczulny, czyli wyskakujemy z tego trybu układu współczulnego do układu przywspółczulnego, rozumiecie? Badania z wykorzystaniem fMRI, Functional Magnetic Resonance Imaging, to jest funkcjonalny rezonans magnetyczny, pokazują, że reguluje to amygdale, czyli ciało migdałowate i obniża poziom kortyzolu. Technika oddychania już pokazuje. 4 sekundy wdech przez nos i 6 sekund wydech przez usta. 5 minut rano i 5 minut przed snem. Po co to wyciszenie? Bo poprawi to HRV, czyli Heart Rate Variability, czyli zmienność rytmu serca i odbudowuje to równowagę emocjonalną. Drugi aspekt to jest ruch. Neuroplastyczność w praktyce, kochani. Dlaczego to działa? Bo aktywność fizyczna podnosi poziom BDNF, czyli Brain Derived Neurotrophic Factor. To jest mózgowy czynnik neurotroficzny pochodzenia związanego z mózgiem. Białko, które działa jak nawóz dla neuronów, zwiększa neuroplastyczność, regeneruje hipokamp, czyli centrum pamięci, a to jest bardzo ważne, bo ono jest zamglone po toksycznej relacji. I techniki, jakie macie zastosować, to spacer w naturze 20-30 minut spokojnie, albo krótki taniec lub joga wieczorem, rozluźnia ciało i emocje. Po co? Odbudowuje pamięć, wpływa na lepszy sen i stabilizuje emocje. Trzeci punkt, żywność. Chodzi o biochemię równowagi. Dlaczego to działa? Mózg to 2% masy ciała, ale zużywa 20% naszej energii. Potrzebuje stałej dostawy aminokwasów, witamin, kwasów tłuszczowych i minerałów. Co jeść? Rano jajka, banan, owsianka z orzechami, bo daje to nam tryptofan i magnez, czyli serotoninę i dopaminę, to co jest nam potrzebne w tym czasie. W ciągu dnia tłuste ryby, omega-3, kwasy tłuszczowe, ok, EPA i DHA, to odbudowuje błony neuronowe. To jest bardzo ważne. Oraz zielone warzywa dają nam witaminę B-kompleks, magnez i regulują stres. Wieczorem ciepłe mleko roślinne z cynamonem, pestki dyni, bo to daje melatoninkę i cynk. Ok? Po co? Bo poprawia to nastrój, chroni nas przed stanami zapalnymi, stabilizuje cukier, a stabilizacja cukru równa się stabilizacja emocji. Podwyższony cukier, podwyższony kortyzol, podwyższone emocje. Sen to nocna neuroregeneracja. Dlaczego działa? Bo w czasie snu działa tak zwany glymphatic system, czyli układ glimfatyczny, naturalny system detoksykacji mózgu. Następuje konsolidacja pamięci w hipokampie i balans neuroprzekaźników. Technika jest taka. Stałe godziny snu, na przykład 23 idziecie spać, 7 wstajecie. Pilnujcie tego z godzinnym przesunięciem w lewo czy w prawo, ale nie róbcie sobie zbyt dużych zmian. Mózg lubi regularność, kocha regularność, wtedy się wycisza i uspokaja. Godzinę bez ekranu przed snem, czyli zanim idziecie spać, a idziecie o 23, to już o 21, 22 zero ekranów.
Naturalna melatonina to ciemność, cisza i temperatura między 18 a 20 stopni. Chłodna sypialnia. Po co? Bo to daje odbudowę energii, usuwa toksyny białkowe i balansuje emocje. Dalej mamy kolejny punkt, to światło i natura. Chodzi o rytm dobowy. Dlaczego to działa? Światło poranne reguluje <clears throat> tak zwane jądro nadskrzyżowaniowe, czyli zegar biologiczny. Balansuje kortyzol rano, a melatoninę wieczorem, czyli rano po przebudzeniu jak najszybciej odsłaniamy okna, wychodzimy na balkon albo podchodzimy do okna i patrzymy w niebo. Ok? Wtedy się szybko wybudzacie i wieczorem będziecie dostawali dawkę melatoniny odpowiednią. Technika, <clears throat> więc 10-15 minut porannego światła dziennego. Spacer w naturze. Udowodniono spadek poziomu kortyzolu o 20% w ciągu 30 minut, czyli rano najlepiej jak możecie wyjść na balkon od razu, wziąć, nie wiem, prysznic sobie szybko, wyjść na balkon i te 15 minut na przykład zjeść tam śniadanko na balkonie, idealnie, czy na tarasie. To stabilizuje rytm snu i czuwania, poprawia koncentrację i redukuje stres. Kolejne mikropraktyki uważności, mindfulness, czyli uważność. Dlaczego to działa? Mindfulness zmniejsza nadaktywność ciała migdałowatego i wzmacnia korę przedczołową, czyli centrum decyzyjności. Jak to robić? Technika 3 minuty skanowania ciała w ciągu dnia, czyli koncentracji na czymś. 1 minuta zatrzymania i obserwacji oddechu, kiedy rośnie stres. To zwiększa odporność na triggery, czyli te nasze wyzwalacze i lepsza samoregulacja emocji. Dalej mamy kontakt i wspólnota, oczywiście neurochemia więzi. Dlaczego to działa? Bo bliskość i rozmowy z ludźmi aktywują oksytocynę i serotoninę. Badania pokazują, że więzi społeczne obniżają ryzyko depresji i przyspieszają regenerację po traumie. Rozmowy z przyjacielem, grupa wsparcia, równy z równym, śmiech, aktywacja endorfin, to resetuje emocje i wzrost poczucia bezpieczeństwa. No i oczywiście suplementacja, tak zwane ostrożne wsparcie, oczywiście po konsultacji najlepiej z lekarzem, jeżeli przyjmujecie leki albo macie jakieś choroby, koniecznie, ale po konsultacji z lekarzem możliwe opcje to omega-3, bo chodzi o odbudowę błony neuronów, magnez z witaminą B6, wyciszenie i relaks mięśni, L-teanina plus kawa daje koncentrację bez lęku, ale sama kawa bez L-teaniny nie. Może za bardzo pobudzać Wam kortyzol, więc jak jesteście w stresie, z kawą samą ostrożnie, ale z dodatkiem L-teaniny 200 mg, mniej więcej, tylko tak jak mówię, to trzeba skonsultować z lekarzem w zależności od tego, co bierzecie. Może też być na wieczór na przykład ashwagandha, bo obniża kortyzol, melatonina tylko krótkoterminowo, bo reguluje sen.
Malutkie dawki, pół miligrama do 1 miligrama. Tam są maleńkie dawki, dozy, które mogą podawać, bo to odbudowuje energię, jak się dobrze wyśpicie i balansuje hormon stresu. Więc <clears throat> rytuały dnia, kochani, to programowanie układu nerwowego. Rano światło, ruch, białkowe śniadanie, dopamina, energia. Po południu lekki posiłek, spacer, krótkie ćwiczenia, uważność, stabilizacja. Wieczór oddech, ciepła herbata ziołowa, pisanie wdzięczności, serotonina, melatonina. Neurobiologiczna zasada, małe dawki regularnie. Mózg nie lubi wielkich rewolucji. Kocha mikro nawyki, mikrorytuały, powtarzalne codziennie. To one odbudowują ścieżki neuronowe i przywracają równowagę. Ok? Kochani, ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Więcej będę pisała na ten temat i szerzej w e-booku.